Proszę bardzo. Ogromne ilości. Biorąc pod uwagę, że to jest z dwóch stron wysypane. Proszę bardzo. Tam z drugiej strony jest kupka. Tak. O, proszę bardzo. I tak węgiel się wysypuje. A teraz zobaczmy, jak kolej zabezpiecza swoje wagony. To jest istotne. Wszyscy mówią, że wina jest złodziei. Proszę bardzo. Jak wygląda zabezpieczenie wagonu? Zwykła wajcha, którą wystarczy podnieść do góry i obrócić. I żadnych zabezpieczeń. Żadnej kłódki, żadnego zamka, żadnej śruby zabezpieczającej. Nic. No to jak mają upilnować swój węgiel? Może im zależy na tym, żeby kradli. Proszę, z bliska. Widać wszystko. Wystarczy podnieść tą wajchę do góry, obrócić drążkiem i otwieramy drzwi.